Czekaj.
No.
Yy, Siemaneczko, siemaneczko. Mm, Witam was na kolejnym odcinku z LeavesMc kropka p l. Niestety wszystko potraciłem, słuchajcie, spadłem sobie do Voida ostatnio wczoraj i no. I przepadły moje rzeczy, mój kilof, kurde, z liści, elitry. W ogóle na domiar złego cały mój zapas elek wpadł do Voida. Mm. Więc tak trochę dupa. Ale jest też dobra wiadomość. <clears throat> Działka już jest prawie cała naprawiona. Więc zaraz wam pokażę. Minecrafciokowo już jest w zasadzie całe naprawione. Farma snifferów, tutaj mob grinder już był. E, właśnie działa. I mam taką his-, y, dosyć ciekawą akcję, bo, y, przez to, że mi farma snifferów nie działała i przez to, że nie działała farma wardenów od żeluśkowego, która nadal nie działa, no to nie mam jak opłacić Minecrafciokowa. Mi tak podatki narosły, że jeszcze wczoraj były wys-, była wysokość podatku jakieś sześćdziesiąt chyba tysięcy do zapłaty. Na szczęście ja sobie posiedziałem do, do pierwszej w nocy dzisiaj i to spłacałem. I na timelapsie dopłacimy resztę kasy. Zarabiając tutaj na mob grinderze. I troszkę ze snifferów dopłacimy. I teraz do rzeczy P S Home me Minecrafciokowo. I zobaczcie, domek już jest taki, jaki był. Został odbudowany przez Siumpczaka i trochę przeze mnie. Przez tą maszynkę. To maszynka odbudował ściany, ja odbudowałem dach z netherowego drewna. I tutaj też, e, zobaczcie, jest naprawiony ten magazyn. To maszynka go odbudowywał. Tyle, że to jeszcze ten enchanting trzeba naprawić. Snifcie już działają. Farma niuchaczy ta pod domkiem jest już gotowa. O, proszę bardzo, jak ładnie tutaj snifferki działają. A ja zrobię timelapsik z dopłacania, bo mam jeszcze spłacić P S Tax Pay.
Nie, P S Tax Info. Minecrafciokowo trzynaście tysięcy podatku, więc te dziesięć tysięcy dopłacimy już na Mob Grinderze i, i może coś jeszcze zbudujemy. Więc ja widzę. Żegnam was teraz, po timelapsie się oczywiście widzimy.
Dobra, mm, witam was po timelapsiku. No i co, jak widać zrobi-, spłaciliśmy całą tą działkę, był taki miszmasz trochę ten timelapse. Nie wiedziałem, co tu w ogóle kurde robić. Trochę tutaj takich mini bagien namorzynowych. Oj, oj, oj. Em, takie mini bagienka namorzynowe tu zrobiłem, będę je kontynuował. No i udało się. Ej, chodźcie tu. O Jezus, to jest ten z banerem. Niech się tu rajda odpali. Niech się... O, właśnie, tego. O. Tak, i opła- opłaciłem do końca tą działkę. Już nie mam takiego kurde wysokiej kwoty. Spłaciliśmy, jak widać, wszystko. Teraz już te sumy nie powinny być aż tak makabrycznie duże. No i co, no i... I tu te bagna namorzynowe. Trochę będzie śmieszny odcinek. Jak tam parę razy zdałem i totem poszedł, no ale wiadomo. Klasyka odcinku, więc no.
No i tu właśnie takie bagna zacząłem robić namorzynowe. Fajne. No więc co, ja wam bardzo dziękuję za odcinek. Trzymajcie się. No i cześć.